Tutaj wymordowałeś, widzę.
Włączyłeś? Tak, tak.
Tak, włączyłem.
Okej, ja teraz włączyłem też nagrywanie, dobra. No nic, także i co? Witamy was w kolejnym, prawdopodobnie ostatnim odcinku z Borderlands 2. Taką mamy, kurwa, nadzieję.
Nadszedł już czas zakończyć ten kwas.
Sia la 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 la.
Ktoś tu biega, a raczej kurwa lata, ta głowa. Gdzie ona zniknęła?
Jebniemy.
<laughs>
Zestrzeliłem ją na ślepo trochę, ale...
Umarła w chuj.
Dobrze. No. Problemem było od zajebania, bo Tivoltowi zaczynają spadać klatki w tej lokacji, kurwa. I to nie mnie, tylko Tivoltowi, to jest w ogóle...
No podejrzewam, ten smok jest kurwa zbugowany, nie? Ja stoję i strzelam po prostu w niego.
No widzę. No tak.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Ale napierdalam jak kurwa z maszynówy. Jak squeeze na gitarze. <laughs> Za bardzo się kurwa wkręciłem.
Hehe. <laughs> Widzę właśnie.
Dobra.
Super badass fire mage. No kurwa mać.
Bardzo miło.
Super po chuju fest.
Night Templarze skwaszę cię, rozkwaszę cię wręcz. Tyle głośnych odgłosów. Tak, co tu kurwa lata? Blazing Phoenix, what the fuck?
Co?
Phoenix!
Dobrze, że nie Blazing Star. Haha. Nie, jeszcze nie wiesz, o co chodzi, ale zrozumiesz za jakiś czas.
Nie wiem. What?
Jak obejrzysz...
You spoiler bitch.
Nie, no nie żaden spoiler, no to, że coś się tak nazywa i tyle, nie? Ale
No ja nie wiem, czy tego super badass Fire Mage'a zabiję.
no właśnie, ja też go napierdalam i...
Mele kurwa, mele!
Źle to widzę, stary, źle to widzę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czarno to widzę wręcz. O.
A, ja go zabiłem.
Jorzech już odszedł.
<laughs> Operakietnica. No wiem, nie widziałem, nie zdążyłem cię niestety podnieść jeszcze.
Życie. Życie, życie jest Nobelon.
Kurwa. Jebane smoki latają góra, dół i chuj, nie da się ich trafić.
A prawo, lewo nie?
Nie, bo siedział w miejscu. Ej, z tego mage'a gówno wypadło, no. Launcher damage, no kurwa super.
To może ma jakieś problemy z okrężnicą?
Ha, ha, ha.
<laughs> Nie jestem pewien, czy okrężnica to dobra <laughs> część ciała.
<laughs>
Mogłem bezpiecznie powiedzieć, że jelito grube.
Myślę, że to jest coś związane z flak... No dokładnie.
Nieważne. Jej smoku! Bum, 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 bum.
Ja wiem, że okrężnica to coś z flakami, ale...
Wiem, że coś kurwa zapewne okrągłego, nie?
Nie, raczej to coś okrąża, ale no okej. Niekoniecznie musi być okrągłe.
Nieważne. Tutaj jest skrzynka. To nie jest...
Jej.
Nie, to jest ta ze sprzętem. A chuj kurwa, nic lepszego niż to, co mamy, nam nie dropnie.
Update, I got bored.
No niespecjalnie.
I'm not gonna lie. I ordered my men to kill the queen anyway. They're probably using her head as a soccer ball right now. See you soon!
Super.
Nie da się nie lubić humoru w tej grze. Dobra, widzę jakiś skurwysynów.
Oj tak. A wiesz, jak będzie śmiesznie, jak będę grał Claptrapem? <laughs> Ho, ho!
He, he!
To się będziemy tak śmiać!
Kurwa, moglibyśmy grać w symulator cegły, ale nas dwóch to by kurwa było śmiesznie. Taka prawda.
No tak, to w sumie też prawda.
Żaden tego nie docenił.
Też prawda.
Pierdolę te skrzynki. O nie! Fractured Skeleton! Jak się boję! O cholera jasna.
<laughs> A jednak!
<laughs> Never mind then.
O, czekaj, znalazłem Eridium.
Umyj paździerz. Ja go zabiję. Być może w końcu kiedyś.
Fucking hell!
<laughs> No kurwa rzuca tymi toporami. Chuj kurwa!
No musiałem coś zabić, no.
Nie, bo już myślałem, że to Death Trap.
Nie, to ja. Jak Deathtrap to też bym w sumie wstał, ale...
To jeszcze kurwa gorzej. No, co się stało?
Nie wiem.
Momentalnie wstałem. Insta second wind.
To dobrze, ty tu jest jakiś zbiornik z czymś, patrz. Weź mnie kurwa nie napierdalaj, debilu.
To było do mnie?
Przyszli...
Coś cię tu właśnie...
Nie mówię o tych plate mail skeletonach.
Playmates?
Playmates. Patrz tutaj, że to jest jakaś taka pięczeć w tym garnku i co tutaj da? Czekaj, nacisnąłem, what the fuck.
Place your meager offering on the altar, and you may be rewarded.
Piętrzeć?
Co? Kto to mówił?
No żeby kurwa jakąś ofiarę złożyć. Nie, może ten boiler.
<laughs> Boiler to mówił? What?
Boiler Jakobsa.
A, mimik.
O. Nie ma mimik.
Oj, wypadło Eridium.
Kurwa zawsze z tych mimików Eridium wypada, taka prawda.
Patrz, jest tu coś. Coś tu leży teraz i co, mogę wcisnąć? Nie. What the fuck?
Może trzeba tu jakąś broń Jakobsa zrzucić. Nie wiem, no trudno mi powiedzieć. Tutaj jakaś maź się leje na dół. Piękna grafika, nie ma co. 2 na 10.
Nie wiem, co myślisz, że trzeba coś tu dropnąć?
Dobra, pierdolę to. Nie wiem, do góry idę.
Dobra, chuj, idziemy.
W dupencji tu mam.
Więc...
Jakieś niebieskie.
Niebieskie coś, to pewnie jakiś portal.
No, to wbijamy. Bong.
So, you made it last.
O! O kurwa, już jest
No.
Too late to save your precious little queen, but hey, at least you get to die in unimaginable freaking pain.
walka.
Here it is, the big boss!
O!
Are you sure you don't want to wait for Roland?
We can't wait for Roland because he's...
Ech.
Fine, you asked for it, Boo! Fight!
Widzę, że ma kurwa tarczę, więc może ponapierdalam tym. Kurwa, oczywiście, że się sklonował, kurwa, czemu nie?
Już mu ją zdejmiemy. O, no tak, jak zwykle. Dobra, zdejmiemy mu tą tarczę, napierdalaj.
Los momentos unos grandes. Dobrze.
Gdzie on jest?
To mnie tu kurwa jakieś czary rzuca.
Coś tam, jakieś czary cię rzuca, no. Tu jest.
No jakieś mnie tam kurwa czary rzuca.
Co ty czarujesz, ty chłopcze? Idź gin.
<laughs> Co ty sobie wyobrażasz?
Że co ty czarować tak będziesz?
Niech ginie! Co ty kurwa, Gandalf?
Niech gin.
Teraz mi się, wiesz co, jak tutaj przyszliśmy, to mi się przypomniała taka przeróbka właśnie z tego, z Władcy Pierścieni dwójki, nie? Jak jest motyw, że oni tam napierdalają, znaczy napierdalają, jak Enty najebały temu, Sarumanowi, nie? Pamiętasz moment?
Tak.
Tak, i on tam później stoi na wieży i coś tam zaczyna kurwa mówić i w tym momencie przyjeżdżają ci, co zostali z drużyny pierścienia, czyli Gandalf i tam jeden z hobbitów i reszta tam drużyny. Jak przyjeżdżają i oni coś tam kurwa wrzeszczy z tej wieży do nich, nie? Może ja Death Trapa użyję?
No.
No i jest taka przeróbka, gdzie on zaczyna tam śpiewać trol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 o.
No, zajebiście znana przeróbka.
<laughs> Genialne.
Ale tak idealnie się spasowało.
No.
O kurwa, napierdalam mu nieźle tą kurwa tarczę.
No, musisz mnie podnieść.
Podnieść. Nie wiem, czy dam radę, bo padam jak szmata.
A może kurwa spróbuj. Wyciągnę w takim razie granatnik.
Jestem kurwa za niski.
I dziękuję.
Jeb, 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 jeb.
Jesteś za niski, by mnie podnieść.
Tak. Nie dosięgam. Tak w dół. Nie mogę się tak kurwa zgiąć, co ty na to.
<laughs>
Próbuję go kurwa slagować, ale to...
Kurwa w starych grach, możesz tylko na lewo i prawo się patrzeć, nie?
<laughs> Tak.
Dwuwymiarowe.
Klawiszami kurwa, strzałkami.
Chuj, gdzie on jest?
Gdzie ten skurwiel?
Nie wiem, ale musisz mnie podnieść. On na środku stoi.
Zajebię go szybciej niż ciebie kurwa podniosę.
A nie, to zostaw mi go, zostaw. Kurwa, dzięki.
To się nie udało.
Dawaj, podnieś mnie.
To jeszcze, że to niekoniecznie będzie koniec.
Tak, on jest tam z tyłu.
Teraz się kurwa zmieni w smoka. Necrotic Sorcerer? O, przynajmniej jakieś pazie ze spawni, kurwa, będzie co zabijać.
Pazie, kurwa.
<laughs>
Spełnij pazie. No tak, będzie co zabijać. Ty, nie ma kapelusza teraz, patrz. I ty, to jest Red Skull. <laughs>
O, cholera jasna, kurwa, wołaj kapitana Amerykę!
Heil Hydra! Kurwa.
Hail Hydra! A dwójkę obejrzałeś?
Tak, tak, oczywiście.
A! No. A tyle tam jest, kurwa, jakichś niespójności fabularnych z tą Hydrą.
A, jebać to.
Dokładnie. <laughs> Film jest zajebisty.
Nie jest dobry. Teraz jest żółtą ma czaszkę, what the fuck. Nie, znowu ma czerwoną. Ja nie ogarniam.
Ty, kurwa, masz oczy żółte. No ale ma kryty na tej głowie, no.
Oczy kobry, kurwa.
<laughs> Oczy kobry. Ty, Jorzech słyszał, że tyś do ślubu na świni jechał.
<laughs>
<laughs> Jak on skacze, kurwa, co on w kosza gra?
To jest Paweł Jumper.
Paweł Jumper, tak. Paweł to już się kameruje!
On nas spowalnia co za gnojek.
A kurwa, co on tak slowuje, jebany?
To jest slowobaka, wiesz, slowujący jebaka, slowobaka.
Napierdalam mu. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie, nie Maćku.
Slowaka? Nie? Fajnie.
Kloaka, kurwa, wiesz.
Kloaka.
Boże, no kurwa, to chodzenie i trzymanie triggerów, no.
A.
Symulator trzymania triggerów. Borderlands.
<laughs> Borderlands.
Ale kurwa, ammo to mi po prostu leci jak pojebane.
A mi nie?
Chociaż mam na szczęście dopaki w te skille, że zamiast marnować ammo to mi przybywa. To jest plus. W Gunzerkingu to jest ten kurwa cały czas.
<laughs> Nieźle, nieźle. Giń, Red Skull, czy tam Yellow Skull.
Ja teraz będzie miał kurwa jeszcze trzy kolejne fazy, nie?
Aj, kurwa, Green Skull, Blue Skull i kurwa Pink Skull. Super.
Nie, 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 bo będzie red, R, wiesz, RGB, nie?
Aha.
To oby nie cmyk.
<laughs> Oby nie cmyk. <laughs> Okej.
Ileż można napierdalać?
A jak kurwa praktycznie same kryty mu...
Ammo mi się skończyło.
Ja mu prawie same kryty sadzę, ale... No ileż można.
Fajnie było, gdyby na przykład przedmiot, który sprawia, że kryty na przykład na dupę też masz. Dobra, czekaj. Ja kurwa ammo nie mam, żeby tak napierdalać niego jak szalony.
No, mi się właśnie kończą. No już trudno.
Mam do SMG dużo ammo w sumie.
No ja mam ostatnie dwa magazynki w sumie. No. A chuj. Ubijcie! Dobra, nieważne. Fuck, ale puść mnie, Pausztajnie.
Ja tym, o, teraz ma normalną głowę, kurwa, i już nie ogarniam.
O, Eridium.
<laughs> Zajebiście.
<laughs> Poszedłem poszukać ammo, no.
To kurwa, to mi się kurwa kojarzy z tymi wszystkimi filmikami w necie, kiedy gościu sam pod wieżą przeciwnika robi kurwa pętę w lolu, ale ma w międzyczasie czas zrobić kurwa last hita jakiegoś, nie?
<laughs> Tak.
Skąd mam już kurwa tyle ammo do pistoletów? What the fuck? Aha, no tak, bo zamiast wydawać ammo to odzyskuję.
No i... No, widzisz.
Jasne.
Widzisz, jak miło. Uruchomiłem Death Trapa, trochę ponapierdala. Death Trap napierdalaj, no. Nie pierdol się z nimi, tylko napierdalaj gnoja.
Dobra, mój bisiak, to o, zaraz skurwysyn padnie. Już kurwa padł?
O, padł.
Nie, będzie miał kolejną fazę pewnie.
No na pewno.
Oczywiście kurwa, teraz jest demonik, jasne kurwa.
Demonic Sorcerer. Kurwa mać.
Teraz lata.
Belzebos jebany.
Jak na nasos kurwa, jakby się palił, no tak wygląda. Kurwa, co on przyzywa?
Nursing Red Dragony. No kurwa, jeszcze tego brakowało. Super.
Ale takie nieloty.
No tak.
Bo one nie loty są. Napierdalaj mu w zęba albo w róg, nie wiem.
Nie wiem, może w ogon.
Nie, trzeba mu ułamać i później powiedzieć tego.
Już mnie normalnie kurwa palce bolą. <laughs>
From what you came, you shall remain until you are complete again. Nie zadziałało.
Yeah.
<laughs>
Odetnij mu penisa, wtedy nie będzie complete.
No.
Te dragony kurwa.
Oh fuck, my penis! <laughs> I'm not complete.
Oh no! Obrzezaj go kurwa.
I panie, nie mam ani życia, ani ta...
Fusroda dostaje jakiś kurwa badass challenge.
Sroda. Dostałeś takiego challenge'a?
No Fusroda, coś tam, czy tam Fusrodej, nie wiem jak to kurwa odczytać.
No ale nawiązanie widzę do tego, tak?
Tak, jak najbardziej tak.
Zabijanie smoków może. Czekaj, pozabijam trochę smoków, też takie chcę.
Jebać bossa kurwa, chcę wyzwanie ze smokami. La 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 la, biegam kurwa, jeszcze ani razu nie padłem, to jest ciekawa sprawa. Są to jakieś te ammo shriny chyba.
Tak?
Kurwa mać, akurat jak aktywowałem ammo shrine'a, to mnie coś zapierdoliło.
O, fuck, ja też. Shit, shit, shit.
Ale dragona sobie chyba tutaj zabiję.
No.
Jako że przyszedł mi i wsadza kurwa pysk w broń, nie? O jest kurwa ammo shrine, dobrze. Gdzie jest ten skurwysyn?
Fusrodaj!
Fusrodaj, o no.
No.
A jakieś tam Fusrodei, przeczytałem. Pantarei, kurwa.
Pantarente.
Bawimy się panowie, bawimy. Zabawa się liczy.
Zabawa! Dokładnie, zabawa się liczy.
No wiedzieli co robią zdając tutaj kurwa ammo shrine'a, bo bez Gunzerkera to mojego to by było grubo. Szczególnie, że dosłownie, jak mi się rozkręci to kurwa trzymanie triggera, to napierdala jak z masznuły. Normalnie stare fire rate 20, jak nic.
Ej, on się powiększył trochę. Faktycznie jak Nasus.
That's what she said!
<laughs> Ja tu skrzynki pootwieram. Ja sobie poszukam
Ciekawe, czy kurwa będzie miał kolejną fazę na przykład, nie wiem, jest coś gorszego niż Demonic, na przykład Math,
Na pewno. <laughs>
<laughs> Dziekan Sorcerer na przykład.
Bo jakiś Chicken sauce. <laughs>
Stary, Zosia miała problem z systemem, w którym tam trzeba było elektronicznie wybierać temat pracy, pisze do dziekana, że ma problem. Znaczy do dziekanatu odpisywał dziekan. A on, nigdy nie wybierałem tematu pracy w tym systemie, nie pomogę pani. Prawie jak dzwonisz na karetkę, mówisz, że przed tobą człowiek umiera, a babka, o przepraszam, nigdy nie robiłam resuscytacji tam oddechowo-krążeniowej, nie pomogę panu, w sumie nie wiem jak to się robi. Ja pierdolę. Chodź tu dragonie jebany.
Nie mogę ci dać revive'a? Okej, śmiesznie.
O, Eridium.
<laughs>
Ginie bany sorcererze, kurwa, ile można, no. Serio.
Fustro, daj.
Nudzi ci się, kurwa.
<laughs>
Jeszcze chcesz się napierdalać? Który ma 45 level, to dwa levele ponad nas niby, nie? A czachy niemo.
Oj tam, oj tam.
Ja serio, kostki mnie bolą, dosłownie.
Kostki? W sensie knykcie na palcach, ja jebę.
No w palcach.
No i palce w sumie.
Może kurwa za mocno to trzymam, bo w sumie to nie muszę tak cisnąć. Bo wiesz, to jest jak na Game Boyu, nie?
No.
Mocniej trzymasz, to więcej bije.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie, wiem.
Chodź do mnie, dragonie jebany, kurwa, jakieś są tam na wymarciu.
Shit.
Zagrożone gatunki.
Jebać zagrożone gatunki, zabijaj.
Dobre jest to, że w momencie aktywacji Gunzerkingu odzyskuje, kurwa, chyba całe życie i tarczę. Jeb się, smoku, kurwa mać. Zaraz posmakujesz ołowiu.
Dobra, ubity?
Co się kurwa stało?
Ubity.
Kurwa, chodź tu mnie ożyw, bo jak ty ubiłeś Sorcerera, to zmarły jego smoki.
Już, już, już. Nie! Nie ubity. Fuck, nie ubity.
Kurwa mać, tam jest, no to mnie podnieś.
Przywrócił sobie jeszcze trochę. No już się podnoszę. Ale przecież ubiłem gnoja do końca, no.
No właśnie, i umarły wszystkie jego smoki, łącznie z tym, którego chciałem zabić dla Second Winda, kurwa.
Aha. Ale dobra, to już niewiele ma życia. No! Jednak.
Jej!
The handsome sorcerer is dead! And guess who showed up to celebrate? Everyone's favorite invincible knight, Roland!
That's enough, Tina.
You did it. We've won.
And Roland showed up, and he was really happy, and everyone lived forever, and it was great the end.
Enough! You can't just deny what Jack did to Roland.
Can't hear you.
She's right, Tina.
So do you want to do some side quests, or...
You need to accept it. Roland is dead.
I know!
No.
I know! But it's my story! And...
You know what? It's okay. He doesn't have to go.
Not if you don't want him to.
Yeah, keep going. I actually want to know how the story ends.
Thank you. As the sorcerer's fatal spell hurtled toward the oblivious knight, it was clear that only a miracle would save him. But luckily for the knight, a miracle is exactly what he got.
O, Bloodwing przyleciał.
O.
No. No to jest takie... A.
So what did you guys
No.
O to chodziło w całym tym dodatku.
think of that fight? I mean,
I like the part where we killed him.
Yeah, I enjoyed it. Mordecai?
It wasn't Wasn't bad, I guess.
Gdzie nasz lód?
Don't forget, though, step over the corpses of the unfortunate knight who tried to murder the queen, you know you've come to the right place.
<laughs> Gdzie nasz lód?
For who else could possibly bring the light back to the world? Who else but the most beautiful, most glamorous, and most graceful queen in history?
Gdzie Matina?
<laughs> Bat Stallion, słucham.
O kurwa, przepraszam. <laughs> Jak ja to nie przewidziałem.
Bat Stallion, no tego nikt nie przewidział. Nobody expects the Spanish Inquisition.
Queen is still trapped in her cell.
Wow.
I don't know why I'm surprised.
Dawaj, zbieraj hajs.
Ty chyba dropi rzeczy!
Dropi, dawaj, Eridium.
Beautiful!
With the queen safe, she can finally cast her magic spell and bring light back to the world. She's gonna need some iridium to charge her spell. Better feed her some.
Handsome Jack Mask. Already unlocked, super.
A, mamy jej dawać Eridium, co?
Super.
No dobra, dam jej trochę Eridium. To ma w pysku. Może dropnie ten, jakiś equipment.
Clap her beautiful boobs and
Dropnij coś.
What the fuck?
fine-ass hair. Queen Butt Stallion brought light back to the kingdom once and for all.
Jej. Bat Stallion, kurwa.
Piękne.
Dobra.
Jest i Roland, i Mordecai, o.
The end.
Bloodwing chyba.
O, przepraszam.
What did you guys think?
Dominik.
That was really good, Tina.
Hell yeah.
That was honestly pretty fun.
Hey guys, that spy just coughed up the access codes to the Hyperion moon base. Anybody feel like blowing up a space station?
Hell yes, I do!
And so the Vault Hunters and their little psychopath headed back into the wasteland. Back once again into the world of blood and insanity they'd taken an all too brief vacation from.
Goodbye.
And in the days to come, they'd think of their fallen friends, of the adventures they shared, both real and imaginary. And they'd remember that no matter how bad things got, they were never truly alone so long as they had each other.
I love you guys.
Teen, lol.
And Claptrap said something stupid and ruined everything.
Yeah. <laughs> Tak. Kurwa, wszyscy zawsze psioczą na tego Claptrapa.
Typical.
Zauważyłeś, że to były wszystkie postacie, wiesz, bo był ten.
Great job.
Level up!
The sorcerer and brought light back to the world.
Super.
Kurwa, mi brakuje tak z 5-6%.
Sounds like you deserve a rest. Don't worry about the queen. I'll lead her back to town myself.
A gdzie jest jakiś lód?
Are we done?
Chodź, a tam?
We can't be done.
No właśnie.
Hell nah! You got tons of side quests to do, boo, and I got all the time in the world.
Tam nic nie ma.
Nie ma tam nic! Jak to? Gdzie jest nasz lód? Gdzie nasze bronie?
Tęcza!
Nie! Kurwa mać.
Patrz, tęcza!
A idźcie, kurwa, łupok.
No to kurwa hop!
Czekaj, muszę skoczyć.
Bong.
Fuck yeah!
Coś tu kurwa lata, jakiś smok tu kurwa lata. W dupie cię mam, smoku!
Szczerbatek, chodź tu. Dobra, i co teraz?
Kurwa, i inicjuję travela. Oddać questa i kończymy tą zabawę.
Dobrze.
Ja pierdolę.
Aha. Ale to koniec, końcówka jest taka, o, taka wzruszająca.
No, taka fajna.
No. Kolejny quest od niego, tak jest!
Pierdolę, jest level.
Ale jest dużo tych questów tutaj.
No, co obiecała Tina?
No, side questy.
O Boże, dobra, kończmy to, bo już po prostu Borderlands 2 krąży w moich żyłach, wychodzi mi każdym otworem i potrzebuję trochę świeżości, jaką będzie kurwa prawie dokładnie ta sama gra, tylko z nowymi brońmi i innym otoczeniem.
No, kończmy, kończmy. Fuck yeah. Chodź, chodź, chodź. Zapamiętaj najlepszy widok w całym Borderlandsie, chodź. Chodź tu do mnie, chodź. Przyjrzyj się, co żeś narobił!
Wiem. <laughs> Maciek, nie pierdol, ja jestem z tego dumny.
<laughs> Jezus Maria. Tak, tak będzie, słuchaj, wyglądała księżniczka Leia w siódmej części, kurwa, Star Warsu.
<laughs> Oby, oby. I te trampki jeszcze.
Oby, oby. <laughs>
<laughs>
Oh shit. Dobra, to co? Może teraz czas na rozdysponowanie od nowa skill pointów?
No. Pierdolę to. Dzięki za oglądanie całego Bordera 2. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć, cześć. I czekajcie, za 2 tygodnie będziecie srać i żygać tym od nowa. Bye, bye!